Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Moim Państwa gościem jest dzisiaj poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Zbigniew Babalski. Dzień dobry, witam Pana serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Kilka tematów dzisiaj do poruszenia mamy, między innymi finanse samorządów. Co ukrywa się pod tym, pod tymi słowami, finanse samorządów?
Tak.
Jest źle, dobrze, trzeba zreformować?
W piątek wieczorem wróciłem z Sejmu, to był ostatni dzień posiedzenia Sejmu, dwudzieste pierwsze posiedzenie. I między innymi na tym ostatnim posiedzeniu Sejmu omawialiśmy w tak zwanych sprawach bieżących, zawsze taki punkt jest, sprawę dotyczącą samorządów i przede wszystkim finansowania jednostek samorządu terytorialnego. No, chcę przypomnieć tylko tak, ja kiedyś tu wspominałem, to był kwiecień lub maj, myśmy już próbowali na ten temat w Sejmie rozmawiać, ze względu na to, że sygnały od samorządów idą bardzo mocno w kierunku oto takim, że dokładacie nam, w cudzysłowie oczywiście, bo nie Sejm dokłada, ale dokłada rząd, dokładacie nam zadań, a za tym nie idą pieniądze i coraz trudniej nam jest po prostu koniec z końcem wiązać. Mało tego, musimy patrzeć na podatki lokalne, zwiększać podatki lokalne, żeby uzupełniać ubytki w dochodach w samorządach. W kwietniu, jak powiedziałem, zgłaszaliśmy taki wniosek, chcieliśmy przeprowadzić dyskusję w Sejmie jako Klub Prawo i Sprawiedliwość. Niestety zostało to przez koalicję rządzącą odrzucone. Teraz proszę sobie wyobrazić, że taki wniosek złożył klub P S L u. No dobrze, lepiej późno niż wcale, tylko tą, tą debatę byśmy mieli już za sobą w kwietniu. Ale ważna jest przede wszystkim sprawa. Tak jak powiedziałem, dochodzi trochę zadań dla samorządu rokrocznie, coś tam nowego się im dokłada, zatem nie idą rekompensaty w postaci subwencji, uzupełniania ubytków w dochodach, które mają. Związek Miast Polskich, Związek Gmin Wiejskich Polskich, Związek Powiatów wspólnie podjęli taką inicjatywę publiczną praktycznie rzecz biorąc, przedkładając właściwie na razie projekt ustawy, bo to będzie dopiero w konsultacjach, dotyczącą zwiększenia dochodów jednostek samorządowych. Mówimy tu o ośmiu miliardach złotych, kwota niemała. Tak, na tyle szacują samorządy, że w ostatnich kilku latach taka kwota po prostu została im jakby wyjęta z budżetu poprzez nakładanie różnorakich zadań, bądź też serwowanie, żeby to dobrze zrozumieć, serwowanie podwyżek, a zatem nie idą pieniądze chociażby w oświacie dla nauczycieli, bo te podwyżki rzeczywiście są, natomiast samorządy lwią część dokładają do mm, tych podwyżek. Jest jeszcze jedna rzecz dość ciekawa w tym projekcie takim y, publicznym, który będzie dyskutowany, y, tak zwany podatek, czy też nie, nie podatek, ale subwencja ekologiczna. Podatek to jest złe słowo, subwencja ekologiczna. O czym, o co tu w tym wszystkim chodzi? No więc przede wszystkim samorządy postulują, żeby zwiększyć udziały gmin w podatku z P I T u.
I to prawie o dziesięć punktów procentowych, zwiększyć udziały powiatów w podatku P I T u w gminach dziesięć, a tutaj o trzy procent w, dla powiatów i dla województw to jest nieznaczna różnica około pięć sześć dziesiątych. Plus subwencja ekologiczna dałoby to e, do budżetów samorządów około miliard, ośmiu miliardów złotych. Jak do tego podejdzie rząd, jeszcze dokładnie nie wiemy, ale jeśli P S L z tym wychodzi, co prawda późno to późno, ale jak powiedziałem, lepiej późno niż wcale, to jest szansa, bo jeśli koalicjant, bo w ogóle się to dziwnie zachowuje, no jak pan, sami państwo wiecie, zbierają podpisy na przykład, żeby nie likwidować sądów w Polsce rejonowych, no są u władzy, więc powinni być chyba bardziej skuteczni, no ale jeśli nie mogą tak, no to próbują publicznie działać.
To jest szansa. Sądów, tak.
Teraz, jeżeli by nastąpiło to zwiększenie, plus ten mm, subwencja ekologiczna, dałaby to trochę oddechu dla samorządów. Pity są to proste, nie trzeba tu tłumaczyć, a co to jest ta subwencja ekologiczna? No, w, w regionie warmińsko-mazurskim szczególnie to widzimy, gdzie mamy obszary chronione, gdzie mamy parki. I to się wiąże z tym, że mając takie obszary chronione przyrodniczo, po prostu gminy mają ograniczone pole, jeśli chodzi o inwestycje. Tam po prostu nie można wykonywać wszystkich inwestycji, które łatwo można w innych terenach.
Nie można.
W związku z tym jest to też pewien ubytek dla gmin w dochodach. I się proponuje, żeby po prostu ustanowić subwencję ekologiczną. Czy to się uda, zobaczymy. Czas pokaże. Przed nami jest na pewno taka dyskusja. Panie redaktorze, jestem przekonany, że do tego tematu będziemy wracać. Powtarzam, jest to potrzebne szczególnie, kiedy za dwa lata tak naprawdę pokażą się nowe pieniądze w nowej perspektywie finansowej. Samorządy już w tej chwili są na granicy, że tak powiem, zadłużenia. Ostróda również, jeszcze nie przekroczyła tego progu, ale również jest bardzo poważnie zadłużona. Więc tutaj przychodzi sytuacja taka, że jak pojawią się pieniądze w nowej perspektywie finansowej z Unii Europejskiej po dwa tysiące czternastym roku, no trzeba będzie nowe rozdanie, tak jest finansowe, no trzeba będzie po prostu znowu się sprężać i szukać gdzieś tych środków.
Nowe rozdanie unijne, tak? No.
Samorządy o tym wiedzą i dlatego dwa lata mają właściwie przed sobą, żeby wymusić trochę na rządzie zmian.
No bo trzeba mieć swoje, swoje pieniądze, żeby się starać.
Trzeba mieć swoje pieniądze, wymusić trochę na rządzie zmian, żeby można było w dalszym ciągu Rzeczpospolitą, że tak powiem, roz-, rozwijać.
Nie wiem, czy pan... Dla mnie w ogóle ewenementem jest gmina Ostróda. Ostatnio się dowiedziałem, że mają zadłużenie w dwadzieścia procent. No to <laughs> jest... Dla mnie to jest naprawdę rekord świata. Nie wiem, czy dobrze...
Rekord świata pozytywny.
Pozytywny oczywiście, dwadzieścia procent.
Pozytywny. Ja znam trochę takich gmin i też w naszym regionie.
warmińsko-mazurskim, które
Ale można też troszeczkę im zarzucić, że no mają dwadzieścia, mogą mieć pięćdziesiąt, no ale mogliby jeszcze troszeczkę jakiegoś środków unijnych, trochę kredytów i mogliby za te pieniądze coś zrobić, więc...
no coś tam jeszcze próbują robić, bo słyszę, że tam podpisywali różnego rodzaju umowy nawet na, na terenie Kajkowa i będą tam inwestować. Wie pan, to jest taka właśnie trudna sytuacja, jeśli chodzi o samorządy. No. Celowość inwestycji, które się wybiera, tempo który, tych inwestycji w czasie realizacji jest niezwykle ważne dla mieszkańców, a przede wszystkim też dla budżetu danej gminy. I tutaj szczególnie w sytuacji, kiedy już w końcu rząd mówi oficjalnie o pewnych, pewnym kryzysie finansowym, nie tylko w Polsce, w Europie, ale i na świecie, no ta rozwaga jest szczególnie potrzebna, więc może ci, którzy się mocno rozpędzili, będą musieli po prostu e, trochę odpocząć, a ci, ci, którzy, tak jak gmina na przykład wiejska Ostróda, która ma tylko dwadzieścia procent zadłużenia, no po prostu teraz będzie nabierała wiatru w żagle. No więc różna koncepcja rozwoju i różne działania. Czas pokaże.
No ale to już no, czas pokaże, bo wybory w gminie też mamy, także no, no, no.
Ale właśnie, tam już zarejestrowano pięciu czy sześciu, już nie wiem.
Jest, pięciu, tak.
Pięciu chyba tam kandydatów zarejestrowano. Tydzień przed wyborami w Ostródzie zacznie się tak jest.
Walka, walka się zacznie. Nas nie dotyczy, bo my jesteśmy mieszkańcami miasta, więc nie możemy tam ingerować.
Ale zainteresowanie na pewno będzie.
Jest, oczywiście, że tak. Jeżeli jesteśmy już przy gminie Ostróda, to wieś Morliny i no niestety, no co tam się dzieje? W tych Morlinach to wszyscy, to, to wiedzą naj, na, na, najwięcej wiedzą mieszkańcy Morlin, co tam się dzieje.
Tak, panie redaktorze. Tak, ja chcę powiedzieć tak, że sprawą interesuję się od grudnia ubiegłego roku. Ubolewam trochę i proszę tego nie przyjmować jako wyrzuty, ale ubolewam trochę, bo te moje zainteresowanie przelewam też na papier, zapytania, interpelacje, przebijam się do, chcę się przebić do tak zwanych ostródzkich mediów. Nie zawsze mogę, w Radiu Mazury mogę i, i za to dziękuję, ale w naszych tygodnikach jakoś tak, pomimo że materiały wysyłam pełne, nie mogę się doczekać, że jakieś tam publikacje będą. Aczkolwiek wiem, że w gazecie, w której pan też pracuje, pewne publikacje się ukazywały. Dlaczego ten temat jest taki ważny? Wczoraj, dzisiaj jest poniedziałek, wczoraj w niedzielę widziałem fragmenty programu w jednej ze stacji telewizyjnych, komercyjnych, tu właśnie o Morlinach. Powtarzam, od grudnia się tematem zajmuję. Kilkakrotnie u mnie byli mieszkańcy z miejscowości Morliny. Niestety, no ja nie mam jako poseł siły takiej sprawczej, że wystarczy telefon, czy pismo, czy zapytanie i temat jest rozwiązany.
Ostatnio już trochę podjąłem taką desperacką próbę. Mianowicie wystąpiłem z zapytaniem do premiera rządu, pana Donalda Tuska, jak również złożyłem oświadczenie w Sejmie, w czwartek bodajże, na zakończenie posiedzenia tego dnia. Zaczekałem, bo oświadczenia składa się zawsze na końcówce dnia i złożyłem oświadczenie dotyczące Morlin. Pokazując bezsilność, wyjaśniłem dlaczego, a z tym się zwracam do premiera rządu. No, pokazałem bezsilność wszystkich instytucji publicznych, i to samorządowych, i rządowych, które w tej materii praktycznie rzecz biorąc przepychają sprawę od Ajfasza do Kajfasza. Mam nadzieję, że w końcu ci mieszkańcy no, doczekają się szczęśliwego finału. No, jeżeli nie ma tych pieniędzy, a samorząd ich nie ma i wojewoda ich nie ma, no to trzeba po prostu je znaleźć u źródła, na przykład w Ministerstwie Ochrony Środowiska. Rozmawiałem z wiceministrem ochrony środowiska. Są fundusze ochrony środowiska, też krajowe. Dostałem taki jakby sygnał, nie mam tego na papierze, dostałem jakby sygnał taki, że zamiast pisać urzędy między sobą, to powinni bardziej skutecznie zadziałać, żeby pozyskać te środki, które są do pozyskania. I taki sygnał nieoficjalny mając, no po prostu będę rozmawiał w dalszym ciągu teraz z włodarzami i, gmi, i gminy, i powiatu, i województwa, żeby uderzyły tam, gdzie te pieniądze ewentualnie można by było odzyskać i zakończyć tą gehennę, która w Morlinach jest. Ja Morliny znam bardzo dobrze, jeszcze jako nauczyciel chodziłem tam z, dzieci, z młodzieżą na, na praktykę, więc ta wieś mi jest doskonale znana.
Też miałem tam praktykę. No, no.
Pan też tam miał. Mam nadzieję, że się po prostu w krótkim czasie ta sprawa zakończy. Nieprawdą jest, że były wypowiedzi, że tam nie wolno wejść, bo teren jest prywatny. Ja pisałem do prokuratury elbląskiej również i dostałem odpowiedź z prokuratury elbląskiej, że praktycznie rzecz biorąc można wejść na ten teren zakładu, tylko trzeba po prostu uprzedzić i nic więcej. A ktoś tam wypowiada się, że tam nie można wejść i nic nie można zrobić. To jest nieprawda.
Trzeba nawet wejść tam i posprzątać w końcu, koniecznie.
Koniecznie.
No, z tego co wiem, to przede wszystkim chodzi o pieniądze. W tym, w tym, w tym przypadku...
Ale wie pan, no też bałagan. Ktoś świadomie wydaje decyzję. Nie mówię kto, nie wskazuję, bo tu nie jestem sędzią w tej sprawie, ale jeśli ktoś świadomie wydaje decyzję, wiadomo, jest to obszar wiejski, wiadomo, że tam był kiedyś P G R, ale na Boga, no przecież tam niedaleko są potężne zakłady żywnościowe. No nie będę wymieniał nazwy, żeby po prostu tutaj nie psuć im jeszcze marki, no więc trzeba tego pilnować, żeby przypadkiem, żeby się za późno nie obudzili. A przede wszystkim chodzi o tych ludzi, którzy tam mieszkają.
Mhm, mhm. Oglądał pan ostatnie mecze reprezentacji Polski w telewizorze?
No niech pan nie żartuje, bo, <laughs> bo krew się burzy do tej pory jeszcze.
No ale można było, można było!
No można było dwadzieścia złotych zapłacić i można było po prostu pooglądać na różnego rodzaju tam e, e, dziwadłach, które, które powstają jak grzyby po deszczu.
Można zobaczyć to, co, zobaczyć to, co reprezentanci... Pan w, pan w Sejmie jest w Komisji Sportu. No właśnie, czy, jak tam u was w tej Komisji Sportu. Jak, jak, jak się odnosicie do tego?
Mieliśmy posiedzenie Komisji Sportu, dwie komisje były i na jednej dodatkowo został wprowadzony punkt dotyczący informacji, cóż to się takiego stało, dlaczego telewizja publiczna, mając misję telewizji publicznej, również dotyczącą sportu, nie transmitowała żadnego meczu.
Jak? Czy nie może... Ale nikt nie mówi, nigdzie nie, nie padają te kwoty. Ile miałaby Telewizja Polska zapłacić za ten pakiet?
No więc zaraz do tego dojdę. Przy okazji żeśmy powiedzieli też, że no nieładnie jest, że paraolimpijczycy, którzy zrobili grad medalów, byli praktycznie marginalizowani, jeśli chodzi o przekaz telewizyjny. Ale tak, no bo wtedy już wypadało.
Na żywo było tylko jak wracali.
Sytuacja jest taka, że ma pan rację, nikt kwot nie podał. Ja miałem też swoje tam wystąpienie na tej komisji i kwoty nikt nie podał, ponieważ strony zasłaniają się, a więc telewizja publiczna i spółka Sport pięć, która jest, która reprezentuje Polski Związek Piłki Nożnej, nie podali kwot, ponieważ powiedzieli, że to jest tajemnica handlowa. Chcę wyraźnie powiedzieć, wyłączność do sprzedaży meczy dla odpowiednich telewizji na odpowiednich kanałach ma Polski Związek Piłki Nożnej na dziesięć lat. Polski Związek Piłki Nożnej zlecił to firmie Sport pięć, która reprezentuje P Z P N. I oni rozmawiali ze wszystkimi telewizjami publicznymi i niepublicznymi. Oczywiście prawdopodobnie postawili dość wysokie stawki i nikt tego od nich nie kupił, aczkolwiek powiedzieli, że to były czterdzieści procent transmisji ceny mniejsze niż na Mistrzostwa Europy, bo to są dopiero eliminacje. No dziwna sytuacja, wszyscy byli wzburzeni tą sytuacją. No, spadło takie zapewnienie, że do szesnastego października, bo ja nie wiem, czy do R P A zdążą na ten mecz z R P A, ale do szesnastego października sytuacja się unormuje i praktycznie rzecz biorąc ten mecz Polacy powinni obejrzeć w telewizji.
Do Polska, Anglia.
W jakiej nie powiedziano, bo
No właśnie, bardzo dobrze, bardzo się cieszę z tych ostatnich doniesień prasowych, że telewizja Trwam ma, ma, spo, ma sponsorów.
chciałem właśnie, chciałem do tego właśnie też nawrócić.
Można, można.
Powiedzieli, że w wyniku całej tej sytuacji zamieszania zgłosili swój akces i spółka Sport pięć przyjęła tą propozycję niezwykle poważnie i powiedzieli na komisji, że na pewno będzie to równorzędny partner, tak jak i inne telewizje. Być może, że się po prostu opamiętają ci pozostali, w tym telewizja publiczna, bo wie pan, jeśli się robi reklamy, namawia się do tego, żeby płacić abonament, a później się ludziom serwuje oto takie rzeczy. Ale z drugiej strony muszę panu powiedzieć, słuchałem transmisji w Polskim Radiu w Jedynce, tego pierwszego meczu z Czarnogórą, redaktor Zimoch to tak, to, tak, tak to, tak to transmitował, jakbyśmy grali o Mistrzostwo Świata.
A to jednak pan redaktor Zimoch, tak? Był. Szkoda, że... No, no bo...
<laughs> Więc wróciłem po prostu do starych takich nawyków, gdzie w radiu się słuchało.
Bo komentarz pana, pana redaktora...
Może lepiej słuchać niż oglądać było.
Komentarz pana redaktora Zimocha jest mistrzostwem świata.
Dokładnie tak.
trzy jeden Sokół znowu.
No znowu, no niestety, no.
Plecy. Pojechał do Działdowa i...
Coś się tam zacięło, trochę tutaj już ten mecz
Z Elblągiem?
Przedostatni z Elblągiem pokazał, że tam za dużo nie było pomysłów do gry. No i w Działdowie się to powtórzyło, aczkolwiek Działdowo, no to praktycznie rzecz biorąc, no taka nasza półka, wydawałoby się, bo zawsze z nimi w tych grupach gdzieś tam czy czwartych, czy trzecich graliśmy.
Tak. No to, no to, no to z remis, remis powinniśmy wywieźć z tamtego boiska, a dostaliśmy trzy do jednego.
No co najmniej. No więc no, są tam w środku tabeli, ja myślę, że no, muszą po prostu w jakiś sposób e, przeczekać ten trudny okres czasu i ja jestem spokojny, że utrzymać się utrzymają. Natomiast
Ale podobno już nowy dyrektor sportowy w Urzędzie Miasta jest, który będzie zajmował się stricte sportem.
znam tylko, że był konkurs rozpisany, został człowiek wybrany na to stanowisko. W ogóle miasto przejęło cały obiekt z pracownikami. Może i, i na ten okres taki trudny przejściowy dobrze, a od wiosny może znajdzie się, albo po wyborach, może inaczej, po wyborach znajdzie się na tyle nowy, dynamiczny człowiek, który poprowadzi i bez wielkich kłopotów.
Kolejny operator?
Walne jest, jak już tak plotkujemy, dwudziestego bodajże w Sokole, tam się też szykują zmiany, nowe władze.
No tak, pre, wszyscy prezesi dotych, dotychczasowi złożyli rezygnację z różnych względów, bo im nie płacą.
Wie pan, jeżeli ktoś czuje ten sport, to często i społecznie to robi dużo skuteczniej niż za jakiekolwiek pieniądze. Po, poczekajmy, zobaczymy. No, kolejny mecz mamy w sobotę, zobaczymy, co pograją i zobaczymy, jak się to poukłada w klubie. Ja życzę im, żeby po prostu spokojnie jesień rozegrali, a wiosna zawsze czyni takie nadzieje.
Kto prezesem P Z P N-u?
No Boniek się pojawił teraz i jest to sytuacja trochę zupełnie nowa, no tylko czy przypadkiem to nie jest tak, że, że
No ale Boniek podobno nie może, bo nie mieszka w Polsce. A tam jeden z, z, z punktów regulaminu.
Boniek nie, no jest obywatelem, jest obywatelem Rzeczpospolitej i może to tam już zaczynają się chyba takie gierki.
A nie od was? Pan, pan, pan Ryszard Czarnecki też będzie startował.
Będzie startował, on zdaje sobie sprawę, że za dużo szans, za dużo szans nie ma.
Znaczy ja niezale, niezależnie od opcji politycznej, bo tam już którąś z kolei opcję polityczną pan Czarnecki reprezentuje, ale zawsze był przede wszystkim przeze mnie, był kojarzony właśnie ze sportem.
No bo on, bo on był żużlem przede wszystkim, był bardzo mocno kojarzony, był prezesem nawet jednego z klubów i cały czas jak go znam już od, bo ja wiem, z piętnastu lat, to, to jest człowiek, który na sporcie się zna, interesuje się sportem, ale no życzę mu wszystkiego dobrego, ale w tym układzie, jaki tam powstał, to sytuacja będzie dość trudna.
Może, może
Powiem panu więcej, rozmawiałem z Romkiem Koseckim, posłem, moim kolegą. Mówi, że jest w terenie, jeśli chodzi o związki te okręgowe,
z tymi baronami rozmawia tak zwanymi.
tak, tak, jest taki jakiś taki sygnał, żeby nikomu, bo tam jest minimum, trzeba mieć piętnaście podpisów poparcia, to Niechętnie w ogóle, pomimo że się znają wszyscy, to niechętnie właśnie podpisują, mają dwóch kandydatów i na dwóch kandydatów chcą po prostu iść. No między innymi, między innymi Boniek, jak się pojawił teraz jako, jako nowy kandydat.
Mhm, mhm.
No poczekamy, zobaczymy do października, niedaleko.
A pan, pan często rozmawia z panem Tomaszewskim. Pan Tomaszewski nie miał żadnych, żeby startować?
Nie, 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 nie.
Nie?
Pan, pan Jan Tomaszewski nie ma, nie ma takich aspiracji i nigdy nie miał. Fakt jest, że jego wypowiedzi może są kontrowersyjne, ale jakby tak na spokojnie, gdyby nie było tyle emocji w tych jego wypowiedziach, to jakby na spokojnie to przeanalizować, co on mówi, to yy, proszę samemu przemyśleć. Yy, Ja powtarzam, nie chodzi o kontrowersyjne wypowiedzi, tylko te takie dotyczące P Z P N-u, polskiej yy, drużyny. Ileż tam jest rzeczywiście w tym wszystkim smutnej, ale rzeczywistości. No, tylko że sposób może wypowiadania przez Jana Tomaszewskiego bardzo ekspresyjny powoduje, że no, tworzą się wokół niego różnego rodzaju takie, że tak powiem, niezdrowe sytuacje.
No to polskiej piłce życzmy takiego, polskiej piłce życzmy takiego prezesa, na którego nie będzie narzekał i na cały związek nie będzie narzekał pan Jan Tomaszewski, to wtedy będzie dobrze.
No, niech by było i tak.
Miejmy nadzieję.
Ja myślę, że, że znam go dość długo też, to jest człowiek rozsądny. Jeśli pokazuje, jeśli on mocno pokazuje na Bońka, no to, to kto wie, może i ten Boniek w końcu zostanie tym prezesem i spróbuje zrobić porządek, aczkolwiek znając sytuację w okręgowych związkach, to mam takie słabe nadzieje, bo w większości to są um, ludzie, którzy już wiele, wiele lat prezesują w swoich okręgach.
Może czas otworzyć okno i drzwi i troszeczkę przewietrzyć w tych strukturach takich troszeczkę niższych.
Może, zobaczymy, czas pokaże.
Dzięk- Dziękuję panu bardzo za wizytę i za rozmowę. Moim państwa gościem był pan Zbigniew Babalski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.